Cześć, dzień dobry, ja jestem Bartula, a to jest...
Masz termino?
E, I... Widzisz to samo co ja?
Co?
Czemu to nie ma Stefana?
Pana, pana konia.
Ej, pan...
Pan koń.
Nie pamiętajcie mi na swojego konia, nie? Dobra, nieważne. Yy... Zostawcie dziesięć łapek w górę. Napiszcie w komentarzu hashtag pan koń.
No.
Albo hashtag koń. Dobra, hashtag koń napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu.
I zostań w domu, <laughs> hashtag zostań w domu.
Hashtag, zo- hashtag zostań w domu, tak. Hashtag zostań w domu obowiązuje. Cicho, nie śmiej się. Yy. Hashtag zostań w domu, hashtag korona.
Wirus.
Nie, bo znowu mi przypną do, do, do odcinka, nie, ja nie daję. Ja mam takie pytanie, co robimy z tym kupcem?
Um, czekaj, co w zamian możemy dostać? Dasz... E, aha. Nie, nie, Damian się nie opłaca tak naprawdę. Chyba Damian się to nie opłaca, więc...
O kurde, dwa na jednego, dwu, ten.
<laughs>
<laughs> Double kill, o. I free kill. Eee, ja miałem nie bić zwierząt, nie?
Masz nowego konia.
<laughs> Tego nie było. Dobra, to co robimy w tym odcinku?
E, wiesz co?
Masz pomysł?
Wiesz co? E, nie wiem. Tak naprawdę do pierwszego kwietnia wychodzi Ferajna szesnaście.
Więc napiszcie jeszcze dodatkowo poza koniem hashtag Ferajna i hashtag szesnaście.
Pierwszego, hashtag pierwszy kwietnia.
Pier... O!
<laughs> Co zrobiłeś?
<laughs> Za mocno.
Co zrobiłeś?
Ała, sobie się sobie uda uderzyłem. I hashtag... O!
<laughs>
I hashtag pierwszy kwietnia.
No, może być.
Albo pierwszy kwiecień. Dobra, bez tego hashtagu.
Może, mo, może być.
Idziemy okradać gwiazdkę.
Mm, aha.
Nie no dobra, szukamy panie... Pa, pa, pa. Pan koń?
Pana konia, tak.
Tak.
Nazywał się pan koń po prostu, tak.
Tak.
Dobra, ja biorę mojego konia.
I lecimy go szukać. Jak myślisz, ktoś go porwał?
Em, tak naprawdę to nie wiem, ale...
Ci oni nie mogą znać prawdy.
Jakiej?
Znam to wszystko.
Jakiej?
Jak ty wyskoczyłeś? Ja coś nie mogłem wczoraj.
<laughs> Gdzie wpadłem?
<laughs> To gdzie go możemy iść szukać? O, kolejny koń.
Dobra, elo.
Chodź tu!
A co tak, taki wolny jesteś?
<gasps> Przepraszam. Miałem zwierząt nie bić.
To nie chodzi o zwierzę. Uderzyłeś mojego konia.
No właśnie.
No właśnie, więc masz problemy, stary.
Ła! O kurde!
Wiesz o tym?
No już mnie uderzyłeś.
Wiem.
No.
No sorry, to było przypadkowo akurat teraz.
Chodź, oddam ci.
Nie, bo może to... <laughs> Mówiłem. Mówiłem. Ale mój koń teraz nie leczy się. Co za... <laughs>
<laughs> Może ma koronę.
Trzeba zmienić konia.
I ja mam pytanie, to jest pytanie do YouTube'a, mimo że nie oglądałem moich odcinków, to wiadomo, znaczy, nie wiem, dobra, nieważne, nie było tematu.
Nie ma.
Dlaczego za tytuł z wczorajszego odcinka zmieniłem go, zmieniłem go, bo kurczę, dostałem ograniczenia wiekowe. Za tytuł nielegalny handel. Oczywiście ten tytuł to był dla żartu. Konopia indyjska czy tam halucynki, to wiadomo, że to nie jest zdrowe. <laughs>
Yeah. No to... Ko...
To gdzie, jak myślisz, daleko uciekł?
Gdzie... Um.
Czy ktoś go tam porwał?
Koniu... <laughs>
<laughs> Niech on krzyknie do niego, ten koń.
Czekaj. Gdzie on teraz jest?
Kto?
A ten wieśniak, a tutaj dobra. Ty wieśniaku jeden. Dam ci chleba, a ty musisz mi dać... E...
Idę stąd.
Czekaj, bo na... Czego ciebie nie stać?
Nie czekaj, bo ja do kopalni wpadam.
Gdzie to wpadło?
Do kopalni, do jaskini, do...
<laughs>
Też z tym koniem.
Ja wszędzie mogę z koniem. I <laughs> no kurde, wyjść nie mogę teraz.
Ja nic po Stefanie nie mam.
No to wieśniak się na mnie gapi, bo nie mogę wyjść.
Idę go wyjaśnić.
To dawaj.
Teraz uwaga, bo znowu dostanę ograniczenia wiekowe za prze... Ten, yy, nie pamiętam, jak to się nazywa. Zaszerzenie nienawiści, jakoś tak. Chodź tu! Dostał raz, dostał... <laughs> Kurde, coś trafić. Dwa, trzy i już poleciał. A ty wszystko zabrałeś.
Pięknie. No wiem.
Jaki złodziej.
<laughs> Ja codziennie dawaj, choć wyścigi robimy.
Ja na krowie będę jeździł.
<laughs> na, na świnie.
Uwaga. Cicho, słuchajcie tego teraz. Jezus Maria, przepraszam bardzo. Muszę dać temu ostrzeżenie, kiedy słuchawki przyciszyć. Co?
Uuuu, nic. Jezus. Patrz, patrz.
A ja wiem, gdzie jest pan koń.
Gdzie?
W lawie. Cicho, nie mieli znać prawdy.
Nie, ja wiem. Chodź za mną, chodź za mną.
Co? Gdzie ty idziesz?
Chodź za mną.
Tam go nawet nie ma.
Ja wiem, ja wiem, gdzie on jest.
Ja słyszałem w twoim głosie, ja nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, nie wiem, wracamy.
My to...
Co?
O co chodzi? <laughs> Powracają wakacje, o co chodzi? Chciałem uderzyć królika, on...
Nie!
Co?
Mój koń!
Nie! Gracz Stefan próbował.
Mój koń zmarł.
No to jest jeden jeden.
Nie! Czemu wpadłem do lawy? <laughs>
To samo się stało z moim koniem.
Ja... To jest niesprawiedliwe. Znajdę sobie świnię jakąś teraz.
<laughs> Ja też.
No ale... To był Stefan. To każdą ferajnę miałem Stefana w sumie.
Ale wiesz, że mi wyskoczyło, że gracz Stefan próbował pływać w lawie?
Tak, mi też.
Co?
Do mnie też to wyskoczyło.
Serio to wyskakuje do gracza, który to robił?
Ja nie robiłem tego, on to próbował.
<laughs> Ale nie uciekłeś. Moje, mój dom widać stąd. Moje łóżko.
Ale... Ale teraz...
Idę zabić ninja.
Ja idę się naćpać. E...
Co? Nie! Znowu dostanę ograniczenia!
<laughs> Koniec znalazłem.
To mój! Ja go już zaklepałem pięć minut temu.
<laughs>
<gasps> What the? What the? Masz. Czekaj, ja sam to jem. Masz to. No bierz to! <laughs> Chodź na łańcuch. Nie! Bartek, pamiętasz ferajnę ileś tam?
To co?
Jak to się nazywa? Pstronek, czyli ta smycz. I kurok.
Pamiętam.
Chodź, kuroczku. Kurok. Chodź tu. <laughs> Powiedziałem to tak, jakbym miał i mi sprawiała radość znęcania się na nim. Oczywiście tak nie, aż jajko zniósł.
Co ty mu zrobiłeś?
Na smycz jest.
No ej no!
No co? <laughs> Jak idzie bokiem? Świnia jest koło twojej hodowli.
Idę ją ty zabić.
Chodź, kurok. Teraz ci podaruję spacerku. <laughs> Jezu.
<laughs>
Nie wytnę tego momentu. Specjalnie nie wytnę tego momentu.
Tylko spróbuj.
O. <laughs> Groźby to są.
Nie, dam ci, patrz. Czekaj.
Jak dasz mi stak złota, to pogadamy.
Dałem ci coś. <laughs>
Szkoda, że już głodny nie jestem. Tak, uduś się.
Nie! Kuroka wypuściłeś. Weź go na smyczy, weź.
To na smycz. Chodź na smycz. Nie!
Ja wiedziałem, że to, co to zrobić.
Kończ, kończymy to, kończymy ten odcinek, bo ja zabiję, zabiję swoje dwa zwierzęta.
Zrobić. Ty morderco!
Swoją dwójkę zwierząt. Zabiłem.
Właśnie! Zabiłeś mi!
No właśnie, zabiłem. Pana konia i kuroka. Idę się zabić. A miałem już zwierząt nie bić, nie?
Zabij, zabijasz. Z- znajdziemy nowych stróży.
Sam ich zabijesz. To już jest mój koń.
To jest mój. No ja go dosiadam.
Ja już na nim siedzę. Ty, co mnie bijesz?
To nie ja, to tylko to koni.
To ja świnie biorę. Co świnie jedzą?
Um, nie wiem.
Marchewkę. Mam świnię. Na smyczy.
Jej.
<laughs> Świnia na smyczy.
No, dosiadaj.
Świnia na smyczy.
Chodź, świnko. Która mnie kocha. Jezus Maria, bo... Co tam się dzieje? Jezus Maria.
Zabiłem świnię. To nie ja.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, bo na smyczy ciebie wezmę.
Dobra, chodź ninja. Twój żywot dobiegł końca.
Tylko spróbuj.
No właśnie. <laughs> A ty mi zabiłeś zwierzęta wszystkie.
Masz.
Co?
Smycz.
Ale masz pusto w głowie. Hehehe. Serio masz pustkę w głowie.
Mhm.
Zabiłeś mojego przyjaciela świnia.
To nie twój przyjaciel, to twój kuzyn.
Jak? Jezus Maria, zamiast nagrywać Family Friendly, to my się obrażamy, nie?
<laughs> Nie no nie, tak serio?
<laughs> Idę po świnię.
A ja idę po konia. <gasps> Mam konia. No nie, no muszę go do siada ściągnę.
Teraz wara mi zabijać moją świnię.
Dobra. <laughs>
Chodź, świnko. Pepa. To będzie świnka Kepa.
Chyba klap.
Jezus Maria.
No, chodź no.
No wara, wara, bo dostaniesz. Patrzę ciągle, co jej robisz.
<laughs> Co ją ciągniesz?
No, tu ją ciągnę. No przepuść ją.
<laughs> Zamykam się.
No. Zostawcie lajka, bo Bartolomino się nade mną znęca.
Co? A chcesz coś?
O dzisiaj to jest pan koń.
<laughs>
Więc to by było na tyle w tym odcinku.
Elo. Odwróć się. <laughs> Elo.
Bara.
Co wara? Za...
Zamknąć mnie tu.
Jak chcesz.
Więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subujcie, komentujcie, lajkujcie, <laughs> subujcie.
Subskrybujcie do następnego.
Do następnego.
Na razie.
Na razie. Hashtag.